Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wojny Draftów. Tym razem moim przeciwnikiem, a zarazem gościem jest United. Siemanko.
Witam serdecznie.
Pytanie na rozgrzewkę. Ile zrobiłeś draftów w tej Fifie?
No, myślę, że jest to do sprawdzenia ogólnie, ale dużą ilość. <laughs>
Ty właśnie też sobie zobaczę, jak stawiasz, ile masz. Masz 500 czy nie masz?
Na pewno, na 100%.
Okej, to zaraz zobaczymy.
Ktoś mi powiedział, że wydałem na drafty już 140 tysięcy FIFA Pointsów. Gdyby tak przeliczyć, wiesz, coinsy, FIFA Pointsy, to ogólnie wychodzi, że tyle FIFA Pointsów. Ale wiadomo, że czasami za coinsy się kupuje, zresztą teraz też jestem zmuszony do tego.
No ja też za coinsy biorę.
<laughs> Tak, no to zobaczymy, co tam się trafi.
W każdym razie, zaczynamy drafcik. Na początku powiem wam jeszcze, że oczywiście link do kanału Uniteda macie pod spodem w opisie. Zapraszam bardzo serdecznie. Podobno draft 194 tam ma być.
To znaczy, nie wiem, kiedy to wrzucisz, ale właśnie jakoś tak to ustawię, bo to już wszystko mam nagrane, tylko czekam, aż ten odcinek się tu pojawi. <laughs>
Jaki cwany. Dobra, wybieraj formację dla mnie. Od 1 do 5.
Dobra. No to wybieram ci dwójkę.
Okej, i od razu kapitana, bo mi się pojawi.
Tak, no to powiem ci, że bierz jedynkę.
O, no dobra.
Oho.
To dobra, to u ciebie teraz się muszę odegrać.
No.
Nie, pierwsza formacja piąta, tam będzie słabe.
No, okej.
A później...
I kapitan?
A czwartego niech będzie.
Na pewno?
Na pewno, na pewno czwartego.
Ja ci dam nawet zmienić, jak chcesz.
Nie, dziękuję. Jak tam coś dobrego jest.
Ja pierdzielę. Jak ty to zobaczysz i co teraz wybrałeś, to nie. <laughs>
Trudno, no. Możesz też mi dać coś dobrego, bo tak czekam od razu właśnie.
Dobra. No to ja ci od razu wybieram czwórkę, tak samo.
O, no to numer 3 u ciebie.
U mnie numer 3. Dobra. To ja ci wybieram dwójkę.
To u ciebie w takim razie numer 4.
Okej. Wow. Ja ci wybieram wtedy piąteczkę.
Aj. <laughs> Dobra, u ciebie numer 1 niech będzie.
Okej, ale powiem ci, że takiej katastrofy dawno nie miałem, więc teraz spróbujmy dwójkę.
Tutaj obojętnie, bo to i tak koledzy silverzy. To u ciebie w takim razie poproszę numer 2.
Uff, okej.
Zaraz mu zrobię draft 194 i spokój.
<laughs> To będzie chyba 94, prawdę mówiąc. <laughs> Dobra, ja ci wybieram czwórkę.
Okej, w takim razie coś mi się przycięło. Dobra, do ciebie, do ciebie, do ciebie. Niech to będzie trójka.
Okej. Dobra, to ja ci wybieram czwórkę znowu.
<clears throat> Dobra, to u ciebie jedynkę.
Okej. Ja ci wybieram trójkę. Wow.
Trójkę, to w takim razie u ciebie...
U mnie jest legenda teraz. Tak powiem. <laughs>
No to jedynkę.
O, uff. Nice, dobra, to ja ci wybieram czwórkę. No to z tą legendą coś porobimy.
Kurde, ale mi wybierasz, stary, no. To numer 5 u ciebie.
Okej. No to trójeczka.
Kamerę tu macie, co?
<laughs>
<laughs> Dobra, numer 4, tam będzie słaby.
No akurat nie aż tak źle. Dobra, to jedynka może, dawno nie było.
No, na pewno bym go nie wybrał, tyle ci powiem.
Okej.
Czwórka.
No ja też bym go nie wybrał. <laughs> Dobra, to bierz czwóreczkę teraz.
Ale mi te tocy omijasz, po prostu jakbyś to czuł. Numer 3.
Okej. <laughs> To ja ci wybieram dwójkę.
No bez różnicy. U ciebie numer 5, ojeju.
Okej.
<laughs>
I ja ci wybieram dwójkę. O kurczę.
A, uduszę go po prostu. No uduszę go jak nic, no.
Powiem ci. Teraz jak ty co nie wybierzesz, to jest dobrze w sumie. <laughs> Tak ci powiem teraz.
To wybiorę trójkę.
No i w sumie najgorzej chyba, <laughs> ale dobra, i tak dobrze, i tak dobrze. <laughs> Dobra, dwójeczka.
Okej, nieźle, nieźle. Mogłeś lepiej, ale nie jest źle.
Mm.
Numer 5.
Dziękuję. <laughs> Dobra, czwórka.
Kurde, ale słaby draft w ogóle mam, no.
Ja bym miał dobry, to szło pod 194.
Ojej, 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 o numer 3 u ciebie. Stary, tutaj masz trzeci raz kartę 99, nie zepsuj tego.
A czekaj, myślałem, że już powiedziałem w sumie, ale dobra, to powiem jeszcze raz. Czekaj, no to niech będzie piątka.
Nie. <laughs> Dlaczego mi to zrobiłeś?
O, uff. <laughs> Dobra, ty też masz teraz okazję na 97.
To dwójkę, taktycznie.
Aj, no dobra. Udało ci się, trafiłeś. <laughs> Dobra, to ja ci wybieram jedynkę.
Już najechałem sobie <laughs> nawet na niego. Okej, czwórka.
Ej, Lachu, gdybyś ty mi wybierał najlepsze karty z tego draftu, to tutaj byłaby moc, tylko że też formację by musiał mieć lepszą, nie?
No.
Dobra, ale to już kurde zapominam o tym, ale dobra, czwórka, nie?
Uzależniony.
<laughs> Bez kitu. Może wrócimy do tamtych wyborów poprzednich. <laughs> Dobra, czwórka u ciebie też niech będzie.
O, czekaj chwilkę. Co jest, kurde?
Kurde.
To teraz ty mi wybierałeś, tak? Ja ci wziąłem czwórkę i...
No u mnie to teraz, no chyba ja wybieram i teraz ty mi, tak czy nie?
Teraz ty...
Bo ty mnie nie wybrałeś teraz na pewno.
Ty mi, ja właśnie teraz mam przygotowanego.
Okej. Dobra.
Tylko nie wiem, co mówiłeś, także mieliśmy malutki crash, także przepraszamy.
Dobra. Okej.
Który numer?
Dobra, to 3. Niech będzie.
3. Ciekaw jestem, czy tam nie powiedziałeś innego przedtem, ale no to nic. I tak mi nie pasuje, także nawet na plus.
No. No, u mnie też jest tam bez historii.
Numer 5 u ciebie.
Okej. Dobra, to ja ci jedynkę biorę.
To numer 2.
Okej, ja ci czwórkę.
Czwórkę, tak?
Tak, tak.
Numer 3.
Dobra, a ja ci dwójkę.
Okej, i u ciebie numer 5. No co to ma być w ogóle? Co za słabych.
O kurde. Dobra, no to ja ci piątkę.
Piątkę i powiedz od razu trenera.
Dwójka.
O, akurat spoko. No dobra, to u ciebie trójka i trener też później, nie?
Dobra. No jeszcze jeden zawodnik. I kolejny.
A.
Jeszcze teraz trójkę wziąłem.
Okej, czyli czwórkę.
Dobra, i trener.
Trener numer 1.
Dobra. Okej. No to coś takiego.
Czyli gotowe, tak?
Tak jest.
Czyli z tych kart mamy złożyć sobie teraz składy.
Jak najbardziej.
Dobra, no to widzimy się za chwilkę.
Dokładnie, dobra.
Ty, ale mają ludzie dobry internet, patrz kurde, 5 kresek.
No, 5 kresek.
<laughs>
O, to najlepsze. Też takie quality tu jest.
High quality.
Widzicie? Można, można. <laughs>
Dobra, pokaż mi ten skład twój, tam się już nie chowaj.
No dobra, ty też mi pokaż, które chcesz.
Czekaj. Ty od dawna masz... Czekaj, o już myślałem.
Dobra.
Ty od dawna masz te koszulki chyba, nie?
No, cały czas, no.
Xbox. Dobra. Show me.
Dobra. Pokaż mi też, co tam masz. O kurczę.
Uff, jak ja ci wybrałem, człowieku, tyle toców.
<laughs> Ale u ciebie też jest dobrze, kurde. Ty masz formację przede wszystkim spoko.
O cię, panie. Tego Hummelsa, Oblaka. Ale najlepszy to jest ten Müller na prawej stronie u ciebie.
<laughs> Aleksandro. No tak mówię, co tam zrobić, no to będzie pod tego Hummelsa, nie?
<laughs>
No dobra.
Tomek na prawej.
Ale skład masz też fajny, kurde, dobrze ci też wybierałem.
Powiem ci, że jak gram czasem z ludźmi, którzy grają piątką w obronie i jak potrafią grać piątką w obronie, to jest...
O Jezu. No nic nie mów, teraz FUT Champions, powiem ci, że ja co drugi mecz na przykład przegrywam z piątką obrońców. Tak mi się źle gra.
Ale ja nie potrafię grać, kurczę, za mało zawodników w pomocy mam tam i jest lipa.
No ja też nie. Oj, oj, oj. Ale tu już potrafisz. Na czwórkę. <laughs> Jaki Dawid! O ty diable! O, proszę. Jaki cwaniak. A ten toc Oblaka to słaby jednak.
Nie polecam.
<laughs> Tak.
Nawet jakbym trafił, to bym nie chciał.
Ja kliksa robię, jak trafię.
Jutro.
O, pięknie.
Pyk.
Nie, już tutaj się... Nie, nie, poddaję się. <laughs>
Nie, spokojnie.
Jeszcze.
Ja tak miałem właśnie, koleś chciał strzelić i mu nie wyszło.
O kurczę. Patrzcie, jaki czarodziej.
Nie wyszło mu i ten nie trafił sobie po prostu, w słupek trafił.
No.
Wziąłem szybko, dałem pauzę i wyszedłem, nie?
O panie.
Już mówię, miałeś szansę, teraz za późno.
Ładnie.
Aj, kurczę, no tak liczyłem, że ten Karnezis...
Dobry bramkarz, dobry bramkarz.
<laughs> No właśnie, i to jest ta różnica, nie? Karnezis to jest solidny golkiper, a ten Oblak? Kurczątko. O kurde, ale mnie przyblokował Dybala. Wybito, nice.
Coutinho, Marcelo! Ale lobikiem by było pięknie.
Uff. O ty diable. Ty dzisiaj za dużo tutaj dawujesz, nie dawujesz.
Lobiki, dawy, kurde, to gość, mecz pokazowy jakiś.
<laughs> Ta. Masakra. Tak. O. Aha.
Gdzie? O nie!
Kurczę blade. Co jest?
Karny, ja kopię. <laughs>
Aj. <laughs> Spalony był chyba.
Pierwszy do wszystkiego.
Pierwszy strzelam.
Bardzo, bardzo, no bardzo jest taki chamski. Nie! Tak jak to podanie.
Oj, gościu. Jak to czerwień.
<laughs>
<laughs> No panie, jaki agresywny dzisiaj.
Czysto to.
Halo. Nie no, zrobisz ten draft 193, spokojnie.
Opa.
<laughs> Jeszcze trochę.
<laughs> Ty, a właśnie, jak zrobiłeś draft 193, to grałeś go później od razu? W której rundzie tam?
Grałem. Wygrałem.
Tak? A nie wiesz jak Urbix w ogóle?
No, udało się.
A tak na serio teraz pytam.
Powiem ci, że miał wrzucić, ale nie wrzucił.
Aha, czyli... <laughs>
<laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Ja też nie. Ty już koniec?
No dobra, no, koniec pierwszej połowy. Kilka akcji, ale głównie z twojej strony. Takich ciekawszych.
No, ty też miałeś tam jedną, czekaj, muszę tutaj sobie...
No tak średnio, kurde, nie wiem, co by tutaj zmienić.
Ten Bale to mi tutaj tak pasuje, ci powiem. Dobra, ja chyba zrobię to w ten sposób. Na pewno się ucieszysz, tak ci powiem. Taka jedna zmiana z dedykacją.
Tak.
Tak, tak.
Jakiś specjalny zawodnik tam czeka na mnie. <laughs> Nasz Polak Rodak. A jaka wersja? Jeszcze Angel Di Maria, proszę.
91.
<clears throat> No dobra, jeszcze jak Polakiem Rodakiem mi strzelisz, to faktycznie to może być już pod Rage Quit. <laughs> No, znowu te ślizgi takie.
Ale no czysto, popatrz co Varane robi!
Ale jak to nie wierzę w to, no nie, <laughs> nie. Nie, co Varane, nie mogę go zatrzymać. Mogę już do końca z tym Varanem. A tak podałeś Ronaldo, od razu strata, proszę bardzo.
<laughs>
<laughs>
A to był zwykły Varane w ogóle.
Ale jaja. No kurczę blade. Nie! Uff.
A, Robert!
<clears throat>
El Polaco.
O, proszę. O kurde, lewa noga. Gol.
O cię panie, ale siadło. <laughs>
Ale masakra. Co wjechało? Jak...
Di Maria z numerem pierwszym w ogóle.
Co Oblak musi teraz tam pozbierać te szyby.
Chcesz tego na ky?
No.
Tego mojego
Tak, Karnezisa chyba tak.
Karnezis.
Absolutnie. Oblak tutaj nie podołał wyzwaniu.
O kurde. Coś czuję, że... O właśnie, o właśnie.
O!
Bez prawej! O jeszcze kalmę mi <laughs> ty kurde.
O kurczę. <laughs> Spokojnie, Patryk. <laughs> Prawa noga, galarety, Bale'a i proszę.
To zaskoczył teraz.
No ja sam jestem zaskoczony tym, co się wydarzyło. No ale dobra. Są emocje. Oj, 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 oj. Za łatwo, za łatwo, panowie. Nie! Ale nie jestem taki porobiony, że ja wychodzę. Przepraszam, czy ktoś może dokończyć za mnie ten odcinek? Halo, halo, zmiana, zmiana.
<laughs> Ojej.
Nie, co tu się dzieje?
Trener pisz zmianę. <laughs>
Masakracja.
Cristiano. O, już widziałeś ten... O nie, to lobik dostanę. Ty znowu z prawej, popatrz.
O. Jeszcze walczymy, jeszcze walczymy.
Może on ma lepszą prawą, tylko nawet nie wie.
<coughs>
Co tu się dzieje w tym meczu w ogóle? Bale, chodź tu na chwilę, muszę spróbować coś. Pokaż tą prawą nogę.
O. Nie! No nie! No po prostu!
Ale się wylało teraz. Ty czekaj, przydabuję mu jeszcze, a nie. <laughs> Ale to był wylew, to był...
Oj. Ale to lewa noga, miałeś prawą sprawdzić. A mówiłem... No nie, mówię, żeby go puścić, żebyś chciał sprawdzić tą prawą nogę.
Oszukał.
No szukam.
Ale się odbiła, ja.
Takie. Takie, no. Powiem ci, że tak mi się w ostatnim FUT Champions wylewało, to już miałem takiego rage'a. O mój Boże.
Ja nigdy jeszcze nie rage'owałem jak przy FUT Champions, ci powiem.
<laughs> A ile razy grałeś?
<laughs> Ani raz.
<laughs>
Raz grałem 10 spotkań, przepraszam.
No.
Miałem 7-3 bodajże.
No. Może i dobrze, jesteś szczęśliwym człowiekiem. <laughs>
Niepokonany w FUT Champions, praktycznie tylko 3 mecze przegrałem.
Tak.
Ale gol. Wiedziałem.
Okej.
Się rzucił tak w dół fajnie. Jakie my bramki w ogóle strzelamy w tym meczu?
No masakra, trochę coś, ale się dzieje dużo, nie? Fajnie, 7-7 bramek w odcinku.
4, a to dużo miejsca miał Neymarito i od razu pięknie.
O, ale Patryku, mam nadzieję, że to będzie umieszczone na odcinku.
<laughs>
<laughs> Co ty tutaj robisz w ostatnich minutach?
Oczywiście.
<laughs>
Oczywiście. Czerwony Ramos.
Nie, żółta, jeszcze ten sędzia jest jakiś psychiczny.
Kurczę, pod kolor karty mu chciałem dać. Ale dostał po nóżkach ładnie, patrz.
No.
Dobra, czekaj, jakby to...
No tak, to jest ta miłość właśnie Realu Madryt do Barcelony. <laughs> Oj, zamiatane.
No ej, ej, biegnij do piłki. Dlaczego Bale się odsunął?
I koniec. GG.
Ale dobry meczyk, 4-3, fajny mecz.
<laughs> Dobry, gratulacje, gratulacje.
No, troszkę mi się rozlało i strzeliłem tam jedną.
O.
<laughs>
No. Ale fajny meczek, fajny meczek. No i zasłużone zwycięstwo, bo ja słabo zagrałem ogólnie. Także.
No jak patrz, jak będzie teraz jeszcze.
Nie no, tak, no kurde, statystyki też pokazują. Że słabiutko.
Nie no, szkoda, że po tej... Wiesz co, wolałbym strzelić tą sam na sam, niż to, co się odbiło, tak, bo to jest takie zawsze.
No, no, no.
No ale w każdym razie dziękuję bardzo za odcinek. Dzięki, że się zgodziłeś pograć sobie.
Lajcik, lajcik, dziękuję również. No i...
No i zobaczymy, no mam nadzieję, że 194 zobaczę na YouTubie, ale nie wiem, czy bym chciał pierwsze u ciebie.
<laughs> No spokojnie w tym meczu.
<laughs>
<laughs>
No dobra, w takim razie, jak wam się podobało, łapka w górę, tak jak powiedziałem, kanał Junajteda pod spodem w opisie. I to byłoby na tyle. Trzymajcie się i piona.
Na razie.